Więc Michael, ocknąłeś się nagle i zauważysz, że stoisz na jakiejś scenie, wokół tłum ludzi Meksykańców, obok cię człowiek w czystym, wypranym białym garniaku i reszta twojej drużyny.
Białym, ale nie murzyn.
John ścisnął rękę człowieka w białym garniaku. Jest biały, cały, biały człowiek.
To Walter chyba.
To ja, bo to ja wykrzyknąłem.
No, Walter.
Patrzę na Waltera wzrokiem typu jeszcze cię zabiję. I na Johna patrzę wzrokiem zabiję cię i zgwałcę twoją matkę.
John, masz matkę?
Nie mam.
To ją odkopię.
Jego matka nie żyje.
To ją odkopię.
Okej.
Nekrofilem będę. <laughs> No mów dalej.
Gej, czy nekrofil.
Dobrze, czujesz, że ręce masz związane czymś i jakiś niski człowieczek, taki karzełek, sięga ci może do pasa, odprowadza ci gdzieś na tył sceny.
Kopię, jak już mnie odprowadził poza scenę, zasuwam mu kopa między nogi. Czyli tak jakby...
Okej. Dobra,
No czyli kostką.
on się tego nie spodziewa, więc zobaczymy, czy zda czujność najpierw.
Nope, nie sądzę.
Jeżeli nie zda, to mu się uda. On czujności ma władowane 4, percepcji 12.
Co chwila, co się dzieje?
To chyba zdał jednak.
Ale o kogo chodzi?
Więc tak, ma 4 kostki, no niestety nie udało mu się to.
Dobrze, to mam rzucić na bijatykę, tak?
Mhm.
Tylko ja go kopię mocno, za wszystkie segmenty.
Okej, rzucę.
Oj, soj źle.
Mhm.
To jeszcze 2D20.
Dobra, te ostatnie. Zdałem na wszystkich kościach.
Dobra. Kopnąłeś mojego człowieczka tak z całej <clears throat> pety, że poleciał po podłodze i wylądował na środku sceny nieprzytomny.
Ups!
Słyszysz, jak człowiek w ręku krzyczy: Ochrona! Pilnować niewolników! Już!
<laughs>
Rozrywam swoje więzy. Jak trudny na budowę.
Więc czym go wiązałeś, Wstrząs?
Ja go jakimś sznurkiem wiązałem.
Sznurkiem do prania, co znalazłeś.
Pamiętam, że brałem z samochodu.
Sznurek do prania. Powiedzmy, że to będzie bardzo trudny na budowę.
No. Na kondychę mogę sobie odjąć?
No nie, na budowę tylko.
No to nie. Nóg nie mam związanych, nie?
Nóg nie masz związanych, ale zauważasz, że z lewej i z prawej po schodkach prowadzących ze sceny na dół wbiega kilku uzbrojonych ludzi. Czterech ich jest. Jeden dzierży obrzyna, dwóch akacza, a czwarty magnumkę.
I ja mówię do tego z Magnumem. Ty, brzydki chuju, masz jakiś problem? To możesz polecieć za swoim karzełkowatym kumplem. I pokazuję mu środkowy.
Podchodzi do ciebie, walnął cię rękojeścią pistoletu i padłeś ogłuszony.
Robię unik, robię unik.
Spróbuj na zręczność.
Walczę z nim w sensie. Jak trudny?
Normalnie na bijatykę, powiedzmy. Tylko że ty jesteś związany, ręce związane, więc dla ciebie to będzie...
Nabija... Mhm, no, czyli mogę...
W sumie to wpierw spójrz mi w oczy, rzucamy na kondyszkę. On budowy, jest to typ dość rosły, ma 16 budowy. Ile ty masz budowy?
Nie, 13.
13, czyli się nie zwiększa poziom.
Chyba, czekaj.
Najpierw przy...
Loadinguje mi się karta, to ja sobie dużo zobaczę. O, już się wloadingowała. Tak, mam 13 budowy.
Rzuć sobie problematyczny test morale.
Mhm. Czyli trudny, bo chyba nie mam. Ja sprawdzę. I tak zdaję.
Buddy entered your channel.
Zdajesz, okej, czyli bez utrudnień, więc normalnie walka. Kto wyszedł?
Czekaj, czekaj chwilę. Sprawdzę, czy zdaję.
Damen dołączył.
Okej, Damen dołączył. No to w
Tak, mam morale na jedynce.
takim razie inicjatywa będzie sobie.
Mhm.
Rzuć D20 przez za czterech typów. Niech wstrząs przestanie sapać.
Dobrze.
Przepraszam.
Pierwszy, tak.
Uff.
Minus 6. Czekaj, przyniosę tokeny.
Od środka jedną kością, czyli lom.
Michael.
Jedną, przepraszam, to rzucę jeszcze raz.
Jedną kością, jedną tylko.
Ej, czy nam się mapa zmieniła?
Rzuć jeszcze raz.
Kurde no!
18.
Bo mi się mapa nie zmieniła.
Dobrze, to jesteś ty.
Mogę odjąć bijatykę, czy tak to nie działa u ciebie?
Nie, to jest inicjatywa tylko. Odejmujesz od zręczności wynik
-1.
czterech przeciwników. Potrzebuję tokenów, żeby ten turn order był sobie. Oj. Troszkę się ich za dużo wzięło, spełniło. 4, 3, 1. Dobra, zniknął kawałek, ale nieważne.
Ale co, o co chodzi?
Turn order.
Co to są te tokeny takie ohydne?
Wzięte z Roll20. Po prostu.
Aha.
Dobra.
Masz ładną buźkę. Jeszcze takie czerwone oczka ma.
Czyli by card suit, numerically od A do Z. Kurde, żebym zapomniał się. A, dobra.
Wywaliło mi Roll20. Muszę sobie jeszcze raz załadować.
Spoko, wejdź jeszcze raz. Add turn, add turn, add turn, add turn. Add turn. Miałeś -1, tak. Pierwszy z przeciwników ma minus 4.
Tak. To był zwykły, tak?
Tak, na zręczność zwykły.
To był zwykły, nie?
Drugi z nich ma 12 inicjatywy. Trzeci minus 1. Czwarty 10. Sorry, jeden ma minus 2.
Mhm, no.
Więc pierwszy będzie typek z dwunastką, potem z dziesiątką, potem ty.
No, okej. Dobrze, a tylko jedno pytanie. Ja jeszcze nic im nie zrobiłem, nie wyglądam, jakbym się bronił, więc raczej nie będą do mnie strzelać.
Tak?
Dobrze wnioskuję?
Znaczy wiesz, stawiasz opór, a typek sobie poszedł. Nie wiesz, czy będą strzelać, czy nie.
Podbija do ciebie ten jeden, jak mówiłem, i bijatyka. On chce cię walnąć obuchem. Zobaczymy, czy zda on budowę zręczności tutaj miał.
Jakieś najpierw spójrz mi w oczy?
Już było przed chwilą.
Czy nie?
Było przed chwilą. Więc tak, on ma dwa sukcesy. Nie rzucaj, czy się wybronisz?
Poczekaj. Roll mi się zawiesił. Jakieś lagi.
Jak się nazywa? Ellnasar, właśnie Roll20, już daję link. Bo cię wywaliłem z kampanii na chwilę. Może to coś pomoże.
Nie mogę rzucić kośćmi.
Rzucić za ciebie? Czy ktoś inny może rzucić? Dobra, rzuciłeś.
Mogę, tylko pojedynczo.
No to rzucaj pojedynczo dwudziestkami.
Wszystkie sukcesy.
12, 2 i 3.
Wszystkie.
Okej, przyjąłeś inicjatywę w tym momencie.
No.
Więc tak. Podchodzi do ciebie...
Uniknąłem pewnie ciosu.
Tak, uniknąłeś ciosu.
No, okej.
Podchodzi do ciebie drugi typek. I on również chce ci przywalić obuchem. Ma 3 sukcesy.
Również się zawiedzie.
Rzucaj sobie.
Na bijatykę?
20, 19, 11. Nie wydaje mi się, żebyś miał sukcesy.
Czekaj. 20 oznacza automatyczny niesukces, tak? Czy nie?
Zwiększa się poziom.
No, ale to nie ma żadnego problemu, to tylko problematyczny. Tak? Tak.
Mhm.
Problematyczny dla mnie to z 15 i mniej, mam 4 bijatyki, czyli robi się normalny. Na normalnym nie mam żadnych utrudnień, czyli na normalnym spokojnie mam 2 sukcesy. Tak? Czekaj. No nie, mam tylko 2 sukcesy niestety.
Typek ma 3, więc przywali ci za 1. Powiedzmy, że to będzie dla niego obrażenia. Dostajesz siniak...
Siła woli, nie?
Siniak duży. Weź sobie na odporność na ból.
Dobrze, dobrze już, tylko mi się roll wczyta, bo mi wywala internet.
Spoko.
Coś się stało w centralce w mojej okolicy i ja mam jakieś problemy z internetem. Wiesz, trzeba pójść na strych łopatą nabrać. Jak u Poliwusa.
Poliwus to nie wiem, jak on bierze, ale na pewno dużo gorzej.
Nie, Poliwus tą łopatą nabiera ze strychu. A po prąd idzie do studni.
Spoko. <clears throat>
Tylko proszę, wytnij to z nagrania, dobra? Bo ja nie chcę, żeby mnie zbanował.
Spoko. Więc tak. Ellnasar, wchodzisz na tę Roll20? Ellnasar!
Ellnasar! A chwila, a ja miałem coś rzucać, czy tylko on siedzi i rzuca?
El Nazar!
Bo ja tak się zamyśliłem.
Znaczy, ty zauważyłeś,
<laughs>
<laughs>
jak niziołek przeleciał po...
Jaki niziołek? A, że taki niziołek, okej.
Tak, jak niziołek ten niski kar, czy jak go wolisz nazywać, karzeł.
O... Karzeł.
Karzeł.
Po podłodze poleciał sobie tak ślicznie. Wziął ją, pozamiatał troszkę.
Jak trudne będzie wysłanie wszystkich jego kumpli za nim?
Wiesz, jest ich czterech, masz związane ręce.
Czy ja ci nie mówiłem, że ja mam 17 zręczności i 4 bijatyki? Oni zanim mnie pobiją do nieprzytomności, ja zdążę wygrać z nimi wszystko.
Chłopie, nie jesteś Bogiem. Neuroshima to jest chujowy świat pełen niebezpieczeństw. Nie licz, że koleś, do któremu przywaliłeś i jego kumple będą
Ale tak.
Nie jesteś Batmanem.
grzecznie stali, jak ich pobijesz. Nie jesteś superbohaterem.
Ale ja jestem dużo warty, pewnie będą chcieli mnie sprzedać.
Jesteś zwykłym człowiekiem, na którego mają wyjebane. Jeżeli będziesz się za bardzo stawiał, prawdopodobnie zginiesz. Nie ma przebacz tutaj. Nie są to dedeki czy jakikolwiek inny system, gdzie gracze robiący im się cokolwiek podoba, dlatego że mają 17 czy gdzieś tam.
Okej.
Zdajesz, nie zdajesz, wszystko zależy od kości. Więc teraz dalej lecimy.
Znowu mi rola wywaliło.
Dobrze, wychodzi, że teraz będzie twoja kolej, ale skoro ci wywala... Ritta! Skończyłeś zbierać to, co zbierałaś?
Dobrze, już mi wywaliło, już się wczytuję. Mapa. No już jestem.
Dobrze, ale poczekaj. Dobra, twoja kolej teraz. Masz przy sobie blisko dwóch typów i dwóch dalej troszkę.
Okej, moja kolej. Czy któryś z nich ma nóż?
W ręce nie ma.
Nie, przy sobie. Albo czy gdziekolwiek leży tu cokolwiek ostrego, albo jest cokolwiek, czym mogę rozciąć sobie ręce.
Przy sobie... Nie, jest to tylko scena.
A możesz mi rozrysować, co tam jest w pobliżu? Bo ja zszedłem ze sceny.
Znaczy to zostaje zaprowadzone na tył sceny i żeby zejść, musisz iść po schodach, po których weszli tam ci dwaj.
Mhm.
Niżej ci to rozrysuję, przewin sobie, jeżeli masz mały ekran.
Mhm.
Schodki. Na lewo, na prawo. Kurtyna, to jest to falowate na dole. Czyli
Nie widzę falowatego na dole.
przesuń niżej, najniżej jak się da, na prawy dolny róg. I tam dalej jest kolejna scena, tam poleciał ten karzeł.
No.
A ty już przenoszę twój token. Jesteś pod ścianą z przeciwnikiem.
A co jest tutaj za mną jakby? Wiesz, o co mi chodzi?
Za tobą jest ściana.
Mhm, rozumiem.
To była wielka scena.
Obok siebie masz przeciwnika numer 1.
Jest tam cokolwiek ostrego, cokolwiek co jest ostre.
Ostrego nic nie ma.
Ale na przykład, nie wiem, gwoździa wystającego ze ściany.
Możesz sobie w swojej turze rzucić i poszukać tego na spostrzegawczość oczywiście.
No to moja tura, no to sobie rzucam.
No teraz jest. No to rzucaj, dwa segmenty
Na spostrzegawczość.
Ej, a on...
na to idą.
Ty?
Dwa segmenty, walę z dyni tego pierwszego. Albo nie, kopię go w jaja, kopię go w jaja, nie.
Dobra.
Chcę go posłać za karzełkiem.
Spróbuj sobie kopnąć, proszę bardzo.
Albo nie, przepraszam, inaczej. Inaczej. Rozglądam się jednak za tym gwoździem.
No to rzucaj dwa segmenty na spostrzegawczość.
Zdałem wszystko.
Zdajesz wszystko? Tak, zauważysz jeden gwóźdź jest jednak dość wysoko nad wejściem lewym, gdzie stoi przeciwnik numer 3.
Bardzo zdałem.
Dobrze, bardzo zdałeś, ale to jest gwóźdź. Szukasz czegoś ostrego, ja ci mówię, gdzie jest ostra rzecz. Nad drzwiami wbity gwóźdź, a nad nim tabliczka. Wyjście.
Mhm, daleko do tego wyjścia?
Jedna kratka to jest powiedzmy pół metra, czy 4 metry.
Czy dam radę tam dobiec w jeden segment i zamknąć drzwi za sobą?
Tam nie ma drzwi, są jedynie schody. I jeden segment to 2 metry przejścia.
Aha. Ja mówię, no dobra panowie, poddaję się spokojnie, nie musicie mnie bić.
Że teraz tak do mnie informacja. Blefujesz, czy po prostu się poddajesz normalnie?
Blefuję. Albo nie, czekaj, zobaczę, ile mam charakteru i wtedy ci powiem.
Okej.
Loading, dobra, chyba mam... Nie.
Ja ci mogę sprawdzić.
Tylko pamiętaj, że
Jak? Dobrze, sprawdź mi proszę. Strasznie.
Charakteru masz 11.
został ci jeden segment, pamiętaj.
Plus do blefu?
Testu nie będziesz w stanie wykonać. Jeżeli masz...
Nie, w charakterze masz tylko perswazję, odporność na ból, niezłomność i morale.
Ja mówię, dobra, okej, okej, nie rzucajcie się tak i tak z wami bym wygrał, sklepałbym was wszystkich, ale ze względu na to tam pokazuję na więzy, chyba mi się nie uda. Znaczy robię gest kapitulacji na zasadzie na tyle, na ile mogę, nie? No bo...
Mhm. Dobrze, w tym momencie podbiegł... Kto mi spami? Jest Ellnasar, dobra, ale mogłeś powiedzieć normalnie zamiast dźwięku. Podchodzi do ciebie przeciwnik numer 3, kajdankami spina dłonie i
Jak on mi spina, zanim mi zepnie, ja mówię, no to nie będzie potrzebne. Ten karzeł mnie po prostu wkurzał. Spokojnie, panowie, o co wam chodzi?
on na to nie reaguje. Drugi przeciwnik numer 4 podchodzi, spina ci nogi łańcuchem. I w tym momencie wróćmy sobie do Rity. Rita, co robisz, gdy już zebrałaś te swoje, no, robaczki?
Nienawidzę was.
Chowam je do kieszeni.
Dobrze.
Wzajemnością.
I idę w stronę sceny.
Więc tak, idziesz w stronę sceny i gdy tylko weszłaś już przez... Gdy przeszłaś przez drzwi, które prowadziły do części handlowej, ujrzałaś zgromadzenie ludzi przy wcześniej wspomnianej scenie oraz kilka mniejszych, jak to się nazywa? Kilka mniejszych targowisk. Na scenie stali twoi przyjaciele, Łącznie z Michaelem, który został zebrany przez jakiegoś niskiego człowieka za kurtynę, a gdy już byłeś bliżej sceny, przy tłumie, niziołek przeleciał po podłodze. Co robisz?
Macham do nich wszystkich.
Dobrze. Damen,
Krzyczę, hejo!
Jeszcze chwilę.
Walter oraz John. Widzicie Ritę, która do was macha i krzyczy.
Hej Rita! Macham do niej i idę w jej stronę.
Jak coś, to ja biorę tego więźnia, co go wymieniliśmy i właśnie...
Ja się go pytam, jak ma na imię.
No właśnie.
Ja? Ja nazywam się Bernard.
Od dzisiaj jesteś naszym nowym przyjacielem, zamiast tamtego.
On się pyta, a co wy chcecie ze mną zrobić?
No nic.
Nic.
To mogę sobie iść do domu?
Nie.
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 A na czym się znasz?
Ja? Ja umiem tornado robić.
O!
O, to bardzo dobrze. Właśnie ktoś taki by się nam przydał.
Więc może robić. Bernard jest dość wychodzonym 40-parolatkiem. Widzicie siwe włosy, długą siwą brodę, o dziwo. Chyba stres go wykańcza powoli. Oraz to, że jedno jego oko jest białe, a drugie ma pół niebieską, pół brązową tęczówkę.
No to idziemy do samochodu z nim.
Czyli wracacie na parking. Jest już tak mniej więcej 9:00. To akurat wam się kończy bilet parkingowy, że tak powiem.
No to lecimy jak najszybciej.
Nie, ja chcę jeszcze kupić klatkę.
No to Futu potem! Znaczy Rita potem.
Czekajcie chwilę. Czekaj, czekaj, czekaj. Ellnasar, co jest nie tak?
No, nie mam żadnej mapki ani nic, a jak wchodzę w kartę postaci i jak jakoś kliknąłem prosto loading.
No bo ja cię jeszcze nie przypisałem do tej karty.
I trzy kropki.
Karty znaczy...
Ale...
On nie może patrzeć na innych kartach.
Nie.
On nie może wejść na żadną kartę.
Właśnie, nie chodzi mi tylko o tylko o innych.
To czekaj. Ja cię już tutaj przypisuję.
I ten sam czerwony błąd.
No to nie mam pojęcia, na goglach patrzyłeś?
A Internet Explorer używałeś?
Tak.
Zrestartowałeś internet czy coś?
Komputer?
Dobra, Ellnasar, będziemy po prostu ci mówić, co masz. Jesteś w stanie rzucać, czy nie?
Dobra. Nie wiem tylko, czy widzicie.
Rzuć.
Rzuć. Tak, rzucasz.
Rzucasz, dobra, no to będziemy ci mówić po prostu co i jak.
Jest git.
Później się tym zajmiemy. Dobrze, więc co robicie dalej?
No to co tak jeszcze z nim
To wy idźcie do samochodu, a ja pójdę po klatkę.
A masz gamble?
No to możecie mi dać.
Wyciągam znacząco rękę.
Ja nic nie mam, ja nic nie mam.
Ja też nic nie mam.
No to idę szukać klatki. Takiej, która by pasowała dla chomika.
Bez gambli.
Ja chcę poszukać włóczni.
Czyli wybieracie się razem, a reszta idzie do samochodu, tak?
Tak.
Mam takie...
Dobrze, więc wy sobie idźcie.
Ej, jeszcze jak idziemy z tym do tego auta, to tak gadam z tym gościem, co go kupiliśmy.
No.
Pytam się go, czy jest sam, czy ma rodzinę, coś w tym stylu.
W rodzinę? A ja w Smallville sobie mieszkałem, to jest kawałek stąd. I kiedyś głupie dzikie wieprze mnie porwały i sprzedały tu, no tym handlarzom.
Smallville?
Jesteś ze Smallville?
No jestem, z Bishopem się znajomiłem sobie tam.
O, no to nasz...
Ej, to my też ze Smallville.
Też? Ja was nie kojarzę.
My powiedzmy też ze Smallville, no bo my tak przejazdem.
A czy nie, bo my trochę później. Ja tam to ile, z rok może minął.
No ja tu mniej, bo ja tam tylko tak wpadłem i, że tak powiem, znalazłem sobie miłą robótkę w okolicy.
A to znasz Andrew?
Andrew? No znam, Klecha, no.
No klecha, klecha.